Tędy. Idziemy do osiedla Jazdy.
Tak.
Zapraszam. Jesteśmy w centrum Warszawy i znaleźliśmy domki fińskie.
Tak, zobaczcie, widzowie. Chodźcie. Idziemy zobaczyć kurki, bo tutaj mamy kurki. O. Szukamy?
Tak.
Co tutaj znajdziemy fajnego? Chodź. Chodź, zobaczymy, jakie ładne są. Chodź. Jakie słodkie. Cześć, kurko. Uuu, jaka milusia.
Mamo, bo to czarne nie zobaczyłem.
Którą? One są takie mięciutkie, te kurki. Prawda, Dawidku?
To tam Ta biała.
No, też mi się podoba ta biała. Jejku.
Ona tak ładnie.
Jejku, one się nic nie boją, te kury. <laughs>
Małe pies.
Ale ma jaka ta czarna.
Dawidku, byśmy chcieli taką kurkę?
Tak.
<laughs> No. A tam jeszcze pszczółki są. Nawet widać coś. No to idziemy dalej. Papa kurki. Dzióbcie sobie dalej. <laughs> W ogóle oczów nie ma. Tyry, tyry. A kuku. A tutaj mamy cały rząd uli. I pszczółki nasze latają. O, ile pszczółek jest. O, trzeba uważać. Wow. Zobaczymy, gdzie ta dróżka nas poprowadzi. O, tutaj jest ich zagroda tych kurek. No, jejku, tutaj jeszcze malutka jest.
Znosi jaj.
Znosi jajko. <laughs> Idziemy, idziemy, idziemy.
Drogą.
Chodź, może tutaj wejdziemy, zobaczymy. Chodź. Wchodzimy? To wchodzimy, co tam mamy? Wow. Tak dawniej Finowie mieszkali. <laughs> Miód, plastr miodu. No to ktoś ma swoje sprzęty do ogrodu. Widzisz? O, wianki. Różne fajne. A tu jakaś skrzynia, nie wiem. Gdzie? O, zobacz, tu są takie ubrania dla pszczelarzy. Widzisz? Takie pokrowce specjalne. Wow. A tu króliczki są. Gdzie te króliczki? Jeden. Cześć, króliczku. Jednego mamy. <laughs> A, jeden jest chyba, tak? O, smutno mu tutaj. O, nic.
Ale tam gdzieś tam się.
No, chyba raczej nie. Chodź. Pa, pa. Wychodzimy. Chodź.
A powiem.
Było ciekawie <laughs> w takim domku. Ciekawe, bardzo tajemnicze miejsce, co, Dawid?
Do domku jest tam huśtawka jest.
Aha. <laughs> Odnaleźliśmy jakiś telefon stary, tylko on jest zepsuty, słuchawkę ma połamane. Tak? To jest telefon. Zadzwonisz do mamy? Znasz do mamy numer?
Nie.
<laughs> A wykręć 1, 2, 3.
1, 2, 3.
A, widzisz. No, ale wykręć 1, 2, 3.
Nie wiem.
Nie wiesz? To tak. Mamy 1, 1, 2 i 3. Tak? Albo 6, 8, 5. Tak? Tak się kiedyś dzwoniło.
1, 1.
A tutaj znaleźliśmy jakąś księgę. Co to za księga? Wszyscy się kochajcie. I tutaj można coś napisać. Ojejciu. Ojejciu. Uwaga, uwaga. Telefon na podsłuchu. <laughs> Ktoś napisał. Mamy różne dedykacje.
Dzwonię na...
Nawet dla prababci.
Co?
Nawet dla prababci.
Dzwonię na 112.
Kocham cię, tato.
Jak się dzwoni na 112?
No, to 1, 2, 2. Możemy się tutaj podpisać.
1, 2,
Dawid. O, my się tutaj podpiszemy.
1,
Ajajaj, jest jakaś strona dla nas.
2.
Znajdziemy. Znajdziemy jakąś stronę. O. I wtedy się podpiszemy. O. Napisaliśmy tutaj pozdrowienia. <laughs> A Dawid coś chce narysować.
Sub. <laughs> Poprosimy o subika. Brawo! <laughs> Napiszemy nasz kanał, żeby wszyscy wiedzieli, ok? Idziemy dalej?
To jest narysowane serce, to też możecie do nas dzwonić.
I co?
Dzwonić.
I dzwonić, okej.
Możecie do nas dzwonić.
<laughs> Dobra, idziemy.
Przechodzimy przez osiedle, drugą część
Osiedle.
osiedla.
Idziemy w drugą część osiedla, tak? Tutaj też mamy domki.
Tro.
I idziemy. W którą stronę? Dobra. Wyszliśmy z domków. Tam, gdzie jest Sejm. <laughs> A stamtąd wyszliśmy. Jedziemy dalej. Dawid już zgłodniał.
Mama,
No, super. A Dawid zgłodniał i chce coś zjeść.
Tak.
Dobra. Poszukamy czegoś do jedzenia.
Nie.
Co to jest?
To.
Gofr? No, gofr. Duży gofr.
Co teraz zrobię? Pomnik tutaj.
Oj, tam nie wchodź, bo wpadniesz w dziurę i nie wyjdziesz.
Fajnie to.
I przeszedłeś całego gofra. <laughs>
Śmieję się jak klaun.
Śmiejesz się, Kla?
Nie, ty się śmiejesz. Ty się śmiejesz jak klaun.
Nie.
Ale śmiej się.
Nie.
Zrób tak.
Nie. No to w którą stronę idziemy do tej restauracji? Dawid, tamto chyba, wiesz? Dawid, tamto musimy iść.
Dobra.
Albo pod tymi, na te schody, albo tutaj boczkiem. Na te schody. Ja już nie mam siły. Zobaczcie, widzowie, ile musieliśmy przejść. Idziemy? Którą teraz? A, to pewnie tędy, chodź. Chodź tędy. Szukamy jedzenia teraz. Widzieliśmy fajne domki w samym centrum miasta. A teraz idziemy jeść. Am, am, am. Idziemy papu.
A dziadek mówi Stefanowi tak: jedźcie papu.
Jedźcie papu. No.
Jedźcie papu. Jak my jemy i oglądamy, to mówi, jedźcie papu. Stachura.
No, fajna. Mustang. I tutaj też mamy bębkę. Dotarliśmy.
Koniec jedzenia.
Co?
A zobaczcie sobie widzowie, wspaniale komendy. Tam idziemy.
Zaraz będziesz jadł.
Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i suby.
Pa, pa!
Pa!